Ay, qué bonita es, ¿no?
Señorita también en su país.
Qué bonita experiencia.
So cool.
I w końcu dotarłam do miejsca, które wołało mnie od samego początku. Mistyczny świat dżungli. Spędziłam 4 dni na surowym barkowcu, płynąc do Iquitos, a potem kolejne 2 do Leticji, miasta trzech granic. Każda podróż była inna. Im bardziej w głąb Amazonii, tym więcej jej mistycyzmu. Amazonia to takie miejsce, które nie zapomniało o swojej przeszłości. Ono po prostu o niej milczy. Wydaje się, że jest odizolowana od świata, choć leży w samym jego sercu. I doczekałam się. Czekałam na ten moment wiele lat, by zobaczyć, jak niebo skrywa się w wodzie, jak te niesamowite bałwany chmur, które znam tylko z telewizji, o poranku budzą dżunglę do życia. Dżungla to miejsce, gdzie życie jest proste, ale świat wciąż jest radosny. Tutaj człowiek potrafi delektować się ciszą, choć czasem jest do niej zmuszony. Tu czas znika na chwilę, znikają jego granice i traci znaczenie. To właśnie tu można spotkać nieoczekiwanych mieszkańców dżungli. Ale o tym w innym odcinku. Podróżując na barkowcu można dostrzec, jak wszystko jest inne. Wioski, sposób ich budowania, ludzie, ich wyjątkowy styl życia, a także forma żywieniowa, handel i niecodzienna dla nas forma transportu. W Iquitos wszyscy stają się jednym językiem. To miasto tętni życiem, muzyką, prostotą i uśmiechem. To jest miejsce, gdzie rdzenne społeczności podkreślają obecność Iquitos w dżungli, przypominając, że dżungla to nie jest tylko przestrzeń, ale żywa istota, która żyje razem z nimi.
Pues mi mamá. No sé, señorita,
Qué bonita experiencia, sí, con los boras. <laughs>
también en su país, hágale mirar foto que nos viene a
W Iquitos, jak i w całej Amazonii, rzeki są autostradami osad i miast. Ale rzeki to nie tylko drogi, to także dom dla groźnych mieszkańców. W zależności od wysokości wód i pory roku, na przykład gdy wody są niskie i ciepłe, piranie skrywają się na dnie w ukryciu. Dlatego łowienie tej ikony Amazonii jest prawdziwym wyzwaniem dla turystów.
Ay, qué bonita es, ¿no?
W lokalnym miejscu pod mostem właśnie tak się żyje.
Sabalon to ryba podawana z tradycyjnym tacacho, zrobionym z tłuczonych zielonych bananów oraz kawałkiem pieczonej wieprzowiny.
Dzisiaj będziemy jeść krokodyla.
A w innym odcinku powiem Wam, jak smakuje.
Pacaya Samiria, dzikie serce Peru, obejmuje 20 tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli 2 miliony hektarów dziewiczej ziemi, lasów tropikalnych i terenów zalewowych. To rezerwat, który stanowi serce amazońskiej dziczy, do którego można dostać się tylko z oficjalnym permitem, który w ten sposób chroni izolowane ekosystemy. W cieniu nieznanego stajemy oko w oko z tubylcami rzeki, pływając w wodzie, która jest ich domem. Tu nie wiesz, co lurkuje pod powierzchnią. Jedno jest pewne, w każdej chwili możesz stać się ich pożywieniem. Spędziliśmy niesamowite 3 dni w naturalnym DMT, ale o tym opowiem też innym razem.
Oh my God. Yeah.
Mercado de Belén, amazońska Wenecja.
Wow.
Tu kupisz dosłownie wszystko, najdziwniejsze rzeczy dżungli.
Rico, muy rico, en serio.
Ay, ay, ay.
I suri żywe wygląda tak, vivo.
A tu w Puerto de Nanay właściwie też zjesz wszystko.
A to jest moja ryba, to jest my fish.
Harmider, gwar i wieczna fiesta. Niezależnie od dnia ani pogody, to miejsce, które nigdy nie śpi. Jest pełne muzyki, zapachów, jedzenia i ludzi, którzy żyją tu chwilą. Tu nie ma miejsca na nudę. Karnawał Amazonico to nie tylko festiwal, ale to cała filozofia życia. Święto, które łączy ludzi, naturę i magię Amazonii, wyrywając się z rzeczywistości.
Y ahora tenemos una fiesta en el comisariato de policía. <laughs> Sí, eso es nuestro carnaval. <laughs>
Wioska po wiosce, niekończąca się fiesta, chicha, cerveza i zabawa bez końca. A potem cięcie humiszy, dekoratywnej palmy, symbolu życia i odnowy.
Gracias a todos, en serio.
Nieważne jaka pora, tu Amazonia tańczy non-stop. Góry, tańce i 30 kilo mniej.
Explosión. Sami leci, bo spędziłam tutaj ponad miesiąc. Było naprawdę ciekawie. Mam naprawdę dużo do opowiadania. Słuchajcie, to co obiecałam, spełniłam. Biorę psa, który potrzebuje pomocy. Ma urwane normalnie jajka, wszystko wygryzione. Biorę go do weterynarza i mu pomożemy. Tak? Pomożemy mu.
A ver tus ojitos. No te vamos a dar daño, te prometo.